Hej kochani, witajcie w przestrzeni Szczęście jest drogą. Ja mam na imię Magda. I na samym wstępie chciałam Wam z głębi serca podziękować za wszystkie subskrypcje, za lajki, za komentarze. I kochani, chciałabym Wam wyjaśnić, dlaczego mnie nie było przez 2,5 tygodnia, bo uważam, że po prostu na to zasługujecie. Po pierwsze, pierwsze półtora tygodnia, no to jeszcze w starej pracy i po prostu mnie tak przeczołgało, że wolne dni po prostu przespałam. Nie miałam siły na nic. A ten tydzień, co teraz był w nowej pracy, no to sami rozumiecie, dużo wrażeń, dużo nowych rzeczy, a poza tym mój organizm tak fiksował przez przestawianie się z nocnej zmiany na ranną, że dopiero w sumie dzisiaj przespałam całe 6 godzin po raz pierwszy od ponad tygodnia, więc no sami rozumiecie, wracałam z pracy i po prostu zasypiałam. Nie miałam siły ani myśleć, ani działać, zasypiałam na stojąco wręcz. Ale już teraz jest wszystko ok. W kwestiach organizacyjnych teraz od grudnia filmiki takie ogólne będą pojawiać się w każdą niedzielę, dlatego że pod koniec grudnia startujemy ze 111-dniowym wyzwaniem podnoszenia wibracji według Kyle'a Graya. I tutaj będę nagrywać codziennie, więc no nie dam rady dwóch filmików w trakcie dnia, kiedy ja pracuję, nagrywać. No a oprócz tego jeszcze startuję masterclass na Facebooku, więc najłatwiej mi po prostu będzie w niedzielę nagrać 3 filmy niż w tygodniu, tak? Ok, przechodzimy do tematu. 11. prawo. Prawo rytmu. To prawo mówi nam o tym, że wszystko we wszechświecie działa według cykliczności. Tak jak są przypływy i odpływy, nowie i pełnie księżyca. Szczególnie my kobiety wiemy coś o cyklach, prawda? Ogólnie rzecz biorąc, natura, wszystkie pory roku. I jeśli chodzi o tą stronę rozwojową, duchową, to nasze życie właśnie też jest w cyklach. Według numerologii są to 9-letnie cykle. I kochani, to jest tak, że jeżeli się przyjrzycie swojemu życiu, to jest, że jest kilka lat, gdzie jest wszystko cudownie, wszystko się super układa, macie dużą energię do działania i wszystko Wam wychodzi, realizujecie cele, realizujecie swoje plany. Po czym następuje kilka lat, w których no, natrafiacie na przeszkody. I to prawo uczy nas, żebyśmy nauczyli się płynąć z tym rytmem wszechświata. I zamiast się mierzyć z przeciwnościami i na siłę próbować walczyć z tym, to kiedy zaobserwujemy, że zmienia się cykl, to dać sobie ten czas na odpoczynek i na regenerację, żeby zebrać siły na kolejny cykl, w którym będziemy mieć siłę, energię i wszystko nam będzie szło, tak? I tu nie chodzi o to, żeby się poddawać, czy żeby, jak to Wam powiedzieć? Tak, chyba najlepszym słowem, żeby się poddawać. Chodzi o to, żeby zaakceptować fakt, że w życiu tak jest, że wszystko idzie dobrze i potem przychodzi ten czas, kiedy mamy się chyba uczyć, wiecie? Ja to tak odbieram. Kiedy jest czas na to, żebyśmy przepracowali kolejne rzeczy, które w sobie nosimy, kolejne jakieś przekonania, blokady. I dlatego w tym okresie, kiedy przepracowujemy dane rzeczy, nie warto, może nie, że nie warto. Możemy oczywiście działać, ale będzie to nam wszystko przychodziło z ogromnym trudem. Więc lepiej sobie dać ten czas, zagłębić się w sobie, przepracować te rzeczy, które są do przepracowania, poodkrywać to, co jest do poodkrywania, przeprogramować to, co nas blokuje I wtedy z kolejnym cyklem ruszyć do przodu i realizować dalszy etap naszej podróży, bo stąd jest właśnie nazwa kanału. My bardzo często określamy, że będę szczęśliwy dopiero kiedy coś osiągnę. Nie potrafimy cieszyć się drogą. A kiedy nauczymy się cieszyć tymi właśnie kolejnymi etapami, tym, że udało nam się zrobić kolejny krok, wejść szczebelek wyżej, a nie dopiero na sam czubek drabiny i dopiero wtedy być szczęśliwi. Właśnie umieć doceniać te mniejsze rzeczy, tak? I nawet jeżeli stawiamy sobie cele, to warto te cele podzielić na mniejsze etapy. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze, kiedy stawiamy przed sobą ogromny cel, który wymaga od nas czasu, zaangażowania i zrobienia wielu rzeczy, zanim ten cel osiągniemy. I cały czas będziemy buzować na ten główny cel, który mamy do osiągnięcia, to za chwilę stracimy motywację. Za chwilę pojawi się prokrastynacja i za chwilę zaczniemy się z powrotem cofać i będziemy musieli zaczynać od początku. Natomiast jeżeli dzielimy sobie to na mniejsze etapy, to łatwiej nam jest ten cel osiągnąć, bo po każdym etapie się cieszymy i już wiemy, że kurczę, fuck, już mam kolejny, jestem kroczek bliżej, jestem kolejny krok bliżej, jestem kolejny krok bliżej. I wtedy jest nam łatwiej dotrzeć do tego celu. Kochani, jeżeli spojrzymy, wiecie, naszym najlepszym nauczycielem jest natura, tak naprawdę. Jeśli wracając już tutaj do prawa rytmu i do cykliczności wszechświata. Zobaczcie, jak to wszystko współgra, jak to wszystko płynie. Jest czas siewu, tak? Czas plonu, czas zbiorów i potem jest czas snu, kiedy jest zima. I wtedy natura odpoczywa, tak? Ziemia, gleba się regeneruje, drzewa odpoczywają i zbierają siły na wiosnę.
I w momencie, kiedy przyjmiemy to jako naturalne i przestaniemy z tym walczyć, to zaczniemy płynąć z tym rytmem. A kiedy płyniemy z rytmem, wchodzimy w stan flow, że wszystko płynie tak, jak powinno. Nie napieramy, żeby coś było szybciej, bo czasami nie da się szybciej. Czasami potrzebne jest trochę czasu. Czasami jest potrzebna, ja nie lubię słowa cierpliwość, ale ten taki wewnętrzny spokój, że to coś przyjdzie, tak? To, czego chcemy, to przyjdzie, tylko potrzebuje to trochę więcej czasu, ponieważ <clears throat> wszechświat, siła wyższa nie zna czasu. To czas istnieje tylko tu na Ziemi i my to obliczamy wszystko według czasu, więc kiedy pozwolimy po prostu płynąć, żeby to płynęło w swoim tempie, w swoim rytmie, to nagle się okazuje, że znika cały stres, znika napięcie, ze spokojem sobie idziemy do przodu. Kiedy jest potrzeba, to przystajemy, odpoczywamy. Po czym ruszamy dalej. Czasami jest potrzeba, żebyśmy się cofnęli o krok, żeby spojrzeć na pewne rzeczy z innej perspektywy, ale już z tym doświadczeniem, które mamy o ten krok dalej, tak? Kiedy sobie na to pozwalamy, to nagle się okazuje, że znika ciśnienie, znika to napięcie, nie musimy się do nikogo porównywać. I to jest chyba największa nauka, jaka wypływa z prawa rytmu. Pozwolić wszystkiemu dziać się w swoim czasie, nie naciskać, nie przeć na siłę. I kiedy złapiemy rytm naszego życia, to będziemy doskonale wiedzieć, kiedy wchodzimy w cykl działania, kiedy jest cykl odpoczynku i regeneracji, kiedy jest cykl nauki, skupienia się na sobie. A to nam daje taką życiową mądrość. Kochani, to chyba by było na tyle, jeśli chodzi o prawo rytmu. Mam nadzieję, że jest to dla Was zrozumiałe, bo troszkę nakręciłam tutaj z tym celem, ale chodziło mi o to, żeby Zrzucić z siebie ten ciężar tego określania się konkretnie w czasie. Pozwolić po prostu życiu płynąć. Dać sobie czas, dać sobie spokój, dać sobie wytchnienie, a uwolnić się od stresu i niepotrzebnego napięcia, niepotrzebnego siłowania się z życiem, bo z życiem nie trzeba się siłować. Kochani, życzę Wam, żeby dla Was teraz był ten cykl właśnie działania i energii, a jeżeli jesteście w cyklu odpoczynku i regeneracji, to pozwólcie sobie na to. Zajrzyjcie wtedy w głąb siebie, zobaczcie, czy tam jest coś, co można by jeszcze odblokować. I cieszcie się drogą. Ściskam Was serdecznie i do zobaczenia w niedzielę, gdzie będzie już ostatnie z 12 praw Wszechświata. Pozdrawiam Was, Magda.